Miarodajny dach. Tu już została stworzona konstrukcja dachu. Z przodu został nad oknem tarasowym zrobiony taka przedłużka dachu akurat nad samym tarasem. No, będzie troszeczkę większy komfort wypicia kawki na tarasie. To jest chyba około 2 metrów jest przedłużony. Tu widzimy tą więźbę dachową. To jest właśnie ta przedłużka nad oknem. Tylko nad oknem tarasowym. I pójdziemy dalej zobaczyć, jak to się prezentuje. Ten dach. No, wyciągnięty jest około, myślę, metra 80 centymetrów, ponieważ ścianka kolankowa została podniesiona, zatem i musiał być, żeby zachować proporcje. Dach tutaj nad przedsionkiem będzie też troszeczkę wyciągnięty. Tu będzie wejście do domu. No i dalej, jak to wygląda. No i to w ten sposób. Zobaczmy z perspektywy pewnej, jak to wygląda. No, trzeba przyznać, że bardzo ładnie to wygląda.